Pani młoda wygląda bardzo pięknie. Suknię ma bardzo elegancką, taką klasyczną, ale z takim czymś, co daje całego uroku.
Myślałam na początku, że Konrad sobie po prostu żarty stroi, że on przyjedzie po nią traktorem. Więc to było po prostu rewelacja, <laughs> jak on podjechał tym traktorem. No po prostu serio, po prostu rewelacja, odniesienie do tego ich życia. To było fantastyczne po prostu.
Prowadziłem młodego. Wszystko było tak jak z amerykańskiego filmu.
Wejście do kościoła było oryginalne. No nie powiem, bo się troszeczkę wzruszyłam.
Łezka się wokół kręci, jak sobie przypomnę, bo widziałam, jak na siebie patrzyli. Widziałam, jak się cieszą, jak nakładają sobie obrączki.
Ja, Konrad,
Biorę Ciebie, Ewo, za żonę
biorę Ciebie, Ewo, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność
i ślubuję Ci miłość, wierność żeńską oraz że Cię nie opuszczę
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.